Witam serdecznie na siódmej gali D S F Kickboxing Challenge.
W bardzo mocnym tempie prowadzona walka. Wygrywa Marcin Mazurkiewicz. Ruszył bardzo ostro na swojego rywala. I tak,
Ja jestem człowiekiem zimnokrwistym, wykorzystuję sytuację, w tym momencie wykorzystałem, a to się ludziom podoba.
bardzo liczymy na tego chłopaka.
Była akcja bokserska, e, zszedł z linii ciosu, ja pociągnąłem jeszcze nogą, idealnie się wpasowałem w wątrobę, e, no i skończyło się. Emocje spuściłem ze smyczy, udało się, jestem zarąbiście szczęśliwy.
Jak wspominałem, Młodzik rozbudzi publiczność. Trzecia i ostatnia walka meczu Polska-Litwa. Oj!
Kola, kolano na brodę w wykonaniu Litwina.
Tak. I proszę!
No i nie było co kombinować, trzeba było wykorzystywać najsilniejsze swoje strony i myślę, że udało mi się to zrealizować.
Wiedziałam, że każdą rundę e, wygrywam. E, Klara faktycznie szła do przodu, ale tam dużo celnych ciosów nie, nie było, więc wiedziałam, że zwycięstwo jest moje. Chciałam to w bardziej efektowny sposób zrobić.
Szykuje się wspaniałe widowisko.
Radosław Paczuski!
W tej chwili najcenniejsze moje trofeum, pas mistrza organizacji D S F Kickboxing Challenge, na pewno naj, największe moje trofeum w tej chwili. Motywuje do jeszcze cięższej pracy i do zwycięstw w kolejnych walkach, w kolejnych obronach tego pasa.